Zawracanie jest to manewr, którego skutkiem będzie obrócenie pojazdu o sto osiemdziesiąt stopni. W związku z powyższym, jeżeli na danym odcinku drogi występuje jakikolwiek zakaz zawracania, to na tym odcinku drogi nie wolno nam obrócić pojazdu o kąt sto osiemdziesiąt stopni. Bez względu na to, jakie czynności techniki kierowania pojazdem zastosujemy, czy wykonamy manewr zawracania na trzy zmiany kierunku ruchu, czy wjedziemy na parking, czy wjedziemy do jakiegoś podjazdu i tak dalej. Nie wolno nam będzie obrócić pojazdu o sto osiemdziesiąt stopni. Najbardziej stosowaną techniką zawracania będzie technika kierowania pojazdem z zastosowaniem tak zwanego podwójnego skrętu w lewo, co oznacza, że wykonując taki typ zawracania musimy zastosować wszelkiego rodzaju przepisy ruchu drogowego dotyczące skrętu w lewo, z dodatkowym przepisem, że jeżeli manewr zawracania rozpoczynamy z jezdni jednokierunkowej, powinniśmy go zawsze rozpoczynać ze skrajnego lewego pasa ruchu, nawet jeżeli mamy więcej niż jeden pas ruchu wyznaczony do skrętu w lewo. Bardzo ważnym elementem przy zawracaniu tego typu jest prawidłowość używania kierunkowskazu, co oznacza, że zarówno pierwszy skręt w lewo musi być sygnalizowany, jak i ten drugi skręt w lewo także, aby wszyscy kierujący znajdujący się w pobliżu skrzyżowania byli poinformowani o tym, że będziemy zawracać. Tak jak widzimy na obrazie, kierujący pojazdem silnikowym wjeżdżającym z drogi podporządkowanej widzi nasz lewy kierunkowskaz i wie, że jeszcze raz będziemy skręcać w lewo. Zbliżając się do miejsca, gdzie mamy zamiar wykonać manewr zawracania, musimy bacznie przyglądać się, gdzie ten manewr będziemy wykonywać. Bo jeżeli będziemy go wykonywać przed skrzyżowaniem, to możemy go wykonać przy lewej krawędzi tej wysepki. Natomiast jeżeli będziemy wjeżdżać w obszar skrzyżowania, to będziemy musieli zastosować zasadę skrętu w lewo za środkiem skrzyżowania, aby utrzymać prawostronność ruchu na tym skrzyżowaniu. Zwracajmy uwagę, aby przez cały czas wykonywania manewru zawracania był włączony lewy kierunkowskaz. Ponownie zbliżamy się do skrzyżowania, gdzie będziemy wykonywać manewr zawracania. Prawidłowo ustawiamy pojazd przy lewej krawędzi tej jezdni. Oceniamy, czy będziemy wykonywać ten manewr przed skrzyżowaniem, czy w obszarze skrzyżowania. Jeżeli wybór padł na obszar skrzyżowania, muszę jechać za środek tego skrzyżowania. Dojeżdżając do środka skrzyżowania, obserwujemy ruch odbywający się z naprzeciwka, gdyż wiadomo, że jest to podwójny skręt w lewo, a więc jeżeli skręcamy w lewo, mamy obowiązek udzielić pierwszeństwa przejazdu pojazdom nadjeżdżającym z naprzeciwka, jadącym na wprost. Przykład zawracania na skrzyżowaniu z tak zwaną wysepką centralną. Wcześniej pojazd ustawiamy przy lewej krawędzi jezdni jednokierunkowej. Następnie manewr zaczynamy skrętu w lewo za środkiem tego skrzyżowania, a więc za wysepką. Następnie zwracamy uwagę na znak ustąp pierwszeństwa, który przypomina nam, że mamy udzielić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z naszej prawej strony. Obserwujemy znaki poziome na jezdni, aby obrać właściwy tor jazdy. Ze znaków tych wynika, że musimy manewr skończyć na lewym pasie ruchu. Ponowny przykład zawracania na skrzyżowaniu z wysepką centralną. Pojazd ustawiamy przy lewej krawędzi jezdni jednokierunkowej. Manewr rozpoczynamy za środkiem skrzyżowania, to znaczy za wysepką. Następnie zwracamy uwagę na dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, tor jazdy musi być przy lewej krawędzi tejże wysepki, gdyż za chwilę będziemy wykonywać następny skręt w lewo z odcinka, gdzie ruch odbywa się w jednym kierunku. Następną sprawą będzie udzielenie pierwszeństwa pojazdom szynowym, to znaczy przed wjazdem na to torowisko musimy się rozejrzeć, aby sprawdzić, czy tramwaj nie nadjeżdża, czy to z lewej strony, czy to z prawej, gdyż oba tramwaje byłyby tutaj na zasadzie pierwszeństwa przejazdu.
Następnie udzielamy pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z naszej prawej strony, o czym przypomina nam widoczny znak ustąp pierwszeństwa. I dalej, obserwując znaki poziome na jezdni, będziemy podejmować decyzję, na którym pasie ruchu ten drugi skręt w lewo będziemy kończyć, czy na lewym, czy na prawym. Jeżeli manewr skończymy na lewym pasie, tak jak tutaj widzimy na obrazie, to dalsza jazda z tego skrzyżowania będzie się odbywała na zasadzie jazdy na wprost, a więc kończymy jazdę na wprost na tym pasie ruchu, naprzeciw którego pojazd został ustawiony. Taka sama zasada obowiązywałaby nas, jeżeli byśmy skończyli manewr na pasie prawym. Zawracanie na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną, gdzie występuje kilka faz tej regulacji. Zauważmy, że po pierwszym skręcie w lewo, po prawej stronie mamy ustawiony sygnalizator z zapalonym światłem czerwonym. A więc na takim skrzyżowaniu bardzo uważnie musimy obserwować wyświetlane sygnały, jak i również znaki poziome, które pozwalają nam na prawidłowe ustawienie pojazdu przed następnym manewrem, na przykład skrętu w lewo. Zbliżamy się do skrzyżowania, na którym będziemy to wykonywać manewr zawracania, a jest to skrzyżowanie z regulacją sygnalizacji świetlnej, gdzie ta regulacja jest kilkufazowa. Zwracajmy uwagę, jak kierujący obserwuje wyświetlane sygnały, jak i również znaki poziome na jezdni, które pozwalają mu na prawidłowe zajęcie miejsca przed następnym manewrem, który będzie wykonywał.
Zawracanie na skrzyżowaniu z ruchem kierowanym, gdzie ruch otwierany w lewo jest za pomocą sygnalizatora kierunkowego. Istnieje w kodeksie drogowym przepis, który mówi, że jeżeli ruch otwierany jest przez sygnalizator kierunkowy w lewo, to wolno zawrócić tylko wtedy na tym skrzyżowaniu, kiedy na skrajnym lewym pasie ruchu występuje znak poziomy, który przed chwileczką widzieliśmy, a który w animacji jeszcze raz powtarzam. Przepis, który przed chwileczką naświetliłem, dotyczy sygnalizatora kierunkowego, to znaczy sygnalizatora, który ruch otwiera i zamyka w lewo. Natomiast jeżeli ten sygnalizator byłby wyłączony albo by ruchem nie kierował, na przykład wtedy, kiedy by wyświetlane było żółte pulsujące światło, to nawet jeżeli takiego znaku na jezdni na lewym skrajnym pasie ruchu by nie było, można byłoby wtedy zawrócić, bo przepis, jeszcze raz powtarzam, dotyczy sygnalizatora kierunkowego, który otwiera ruch w lewo. Kilka przykładów skrzyżowań, na których zawracanie będzie zabronione, tylko z tego powodu, że ruchem w lewo kieruje sygnalizator kierunkowy, to znaczy ten sygnalizator kierunkowy ten ruch w lewo otwiera, a na skrajnym lewym pasie ruchu nie występuje znak zezwalający nam na zawracanie. Wystąpiła tylko strzałka kierunkowa w lewo. Jeżeli na takim skrzyżowaniu, jak widzimy, przestałyby funkcjonować sygnalizatory świetlne, to znaczy ruch by nie był otwierany i zamykany za pomocą sygnalizacji świetlnej, zawracanie w tym przypadku byłoby dozwolone, chyba że zabraniałyby to inne oznaczenia na drodze.
Z przykładów tych wynika, że zakaz zawracania na tych skrzyżowaniach, o których mówimy, nie dotyczy danego skrzyżowania, ale jest tylko wynikiem otwierania ruchu w lewo za pomocą sygnalizatora świetlnego kierunkowego i brakiem oznakowania poziomego zezwalającego na takowe zawracanie. Również i na tym skrzyżowaniu nie wolno nam zawrócić, gdyż na skrajnym lewym pasie ruchu nie było znaku poziomego zezwalającego na taki manewr, a ruchem kieruje w lewo sygnalizator kierunkowy. Jak i w poprzednich przypadkach na takim skrzyżowaniu wolno nam tylko wykonać manewr skrętu w lewo. Na takim skrzyżowaniu zawracanie będzie dozwolone, gdyż występuje ruch kierowany, ale jest on otwierany i zamykany za pomocą sygnalizatora nie kierunkowego, tylko tego, który dotyczy wszystkich kierunków. Manewr zawracania na skrzyżowaniu z ruchem okrężnym niczym się nie wyróżnia od zawracania na każdym innym skrzyżowaniu, gdzie ruch odbywa się wokół jakiejś wysepki. Różnica będzie tylko w kwestii udzielania pierwszeństwa przejazdu, a wynika to z faktu, że przed skrzyżowaniem z ruchem okrężnym wszystkie znaki dla wszystkich kierujących na każdym wjeździe ustawione są takie same.
Mając zamiar wykonać manewr zawracania, to znaczy obrócenia pojazdu o sto osiemdziesiąt stopni, nie możemy zapominać o miejscach, gdzie takiego manewru nie wolno nam wykonywać. A są to miejsca autostrady, drogi ekspresowe, za wyjątkiem miejsc do tego wyznaczonych, w tunelach, na mostach, wiaduktach, na drogach i jezdniach jednokierunkowych oraz w miejscach, gdzie manewr ten mógłby spowodować utrudnienie ruchu innym kierującym lub zagrozić bezpieczeństwu ruchu. I tak na przykład, jeżeli mamy zamiar wykonać manewr zawracania na tak zwane trzy zmiany kierunku ruchu, to nie możemy tego robić w momencie, kiedy nadjeżdżają inne pojazdy, bo utrudnilibyśmy im ruch, oraz wybór miejsca ma kolosalne znaczenie, gdyż nie może być to miejsce, którego inni kierujący by nie widzieli, na przykład za wierzchołkiem wzniesienia, za jakimś zakrętem. Zanim rozpoczniemy taki manewr, musimy dokładnie rozejrzeć się, czy nie nadjeżdżają pojazdy zarówno z tyłu, jak i z przodu, gdyż jak zauważyliśmy na filmie, jednak takie wykonanie manewru zawracania wymaga trochę czasu. Najlepszym rozwiązaniem byłoby przed rozpoczęciem takiego manewru zatrzymać się przy prawej krawędzi, aby samemu sobie dać czas do dobrej oceny, czy można ten manewr rozpoczynać. W czasie wykonywania takiego manewru kierujący pojazdem może kołami dotykać do krawędzi jezdni, ale może, zaznaczam, dotykać, nie może uderzać w krawężnik albo na niego wjeżdżać. ZAWRACANIE z wykorzystaniem infrastruktury drogi, to znaczy jakiegoś podjazdu, dojazdu i z wykorzystaniem biegu wstecznego. Jedyną sugestią, którą bym chciał się podzielić, to jest, że jeżeli infrastrukturę wykorzystujemy po prawej stronie, to należałoby ją najlepiej minąć, wjechać do niej tyłem i wyjechać przodem, tak jak widzimy na obrazie.
Natomiast jeżeli wykorzystujemy infrastrukturę po lewej stronie, dobrze byłoby w nią wjechać przodem, a wyjechać tyłem. Ale zawsze należy pamiętać, ażeby miejsce do takiego zawracania było zgodne z przepisami ruchu drogowego, a przede wszystkim nie byłoby to miejsce, gdzie takiego manewru nie wolno nam zrobić. Znak zakaz zawracania obowiązuje nas od miejsca ustawienia tego znaku do najbliższego skrzyżowania, włącznie z powierzchnią tego skrzyżowania. Wcześniej taki zakaz może być odwołany poprzez widoczne po lewej stronie znaki odwołujące ten zakaz. Przypominam, że na odcinku drogi, jak i również na powierzchni skrzyżowania, gdzie zakaz ten obowiązuje, nie wolno nam wykonać manewru zawracania, to znaczy obrócenia pojazdu o kąt sto osiemdziesiąt stopni bez względu na technikę kierowania pojazdem, która by ten manewr uskuteczniła. Na tym skrzyżowaniu mamy przykład, że nawet jeżeli by został wyłączony ruch kierowany, to znaczy nie byłby otwierany za pomocą sygnalizatora kierunkowego, to i tak nam zawrócenie byłoby niedozwolone. Oczywiście zakaz dotyczy tylko manewru zawracania. Skręcać w lewo na takim skrzyżowaniu jest dozwolone. Wjeżdżając na drogę lub jezdnię jednokierunkową, zawsze musimy pamiętać, że na takim odcinku drogi lub jezdni zawracanie jest zabronione. Musimy zawsze o tym pamiętać, szczególnie w sytuacji, kiedy będziemy wykonywać jakieś parkowanie samochodem lub będziemy wjeżdżać w prawo lub w lewo w jakąś infrastrukturę. Wyjeżdżając z takiej infrastruktury lub z takiego parkowania, zawsze utrzymać należy kierunek jazdy zgodny z tym, który na tym odcinku drogi lub jezdni obowiązuje.
W kodeksie drogowym istnieje przepis, który również pośrednio dotyczy manewru zawracania, a mianowicie przepis, który zabrania jazdy pojazdem wzdłuż przejścia dla pieszych. Jak na załączonym obrazie widzimy, mamy przed sobą przejście dla pieszych dość szerokie i długie. Manewr zawracania na takim przejściu byłby bardzo dobrze technicznie wykonywalny, ale z uwagi na to, że jakbyśmy ten manewr nie wykonywali, to zawsze w którymś momencie byśmy pojechali wzdłuż tego przejścia. A tak jak przytoczyłem przed chwileczką, manewr jazdy wzdłuż przejścia dla pieszych pojazdem jest zabroniony. Przykład odcinka drogi, gdzie manewr zawracania byłby zabroniony. A jest to wynikiem, że w trakcie takiego zawracania w tym miejscu na tej drodze byłoby bardzo niebezpieczne z uwagi na fakt, że nasz pojazd w trakcie zawracania byłby niewidoczny dla innych uczestników wyjeżdżających zza zakrętu. A przecież nasz pojazd w trakcie zawracania zawsze w którymś momencie będzie przyjmował pozycję w poprzek drogi i stanowiłby przeszkodę. Na zakończenie, jeżeli na egzaminie pada polecenie, proszę zawrócić w najbliższym dozwolonym miejscu. Pamiętajmy, że to miejsce musimy sami sobie wybrać i być pewni, że to miejsce jest dozwolone do zawracania. Jeżeli takiej pewności nie mamy, najlepiej przejechać samochodem jeszcze jakiś odcinek drogi, aby upewnić się, że to miejsce, które wybraliśmy do zawracania, jest to miejscem zgodne z kodeksem drogowym.